Robaczy ślad. Kiedy zobaczyłem Jarka, w pierwszej sekundzie nie mogłem uwierzyć, że to on. Dotąd zawsze był pełen energii, wypachniony, modnie ubrany, z wiecznym uśmiechem sytego posiadacza. Teraz przygarbiony ciężko powłóczył nogami. Miał na sobie podartą starą jesionkę, wytłuszczone dresy, a na ciemnych z brudu stopach klapały za duże pepegi. Nie mogłem i nie chciałem zostawić na ulicy najlepszego niegdyś przyjaciela. Co prawda wiele lat temu nasze drogi się rozeszły. On zajął się biznesem, a ja znalazłem miejsce w bibliotece wśród ukochanych książek. W młodości nierozłączni pewnego dnia poszliśmy każdy w swoją stronę. Kiedy zaproponowałem, żeby mnie odwiedził, wykąpał się i na kilka dni zamieszkał, na wychudzonej twarzy zobaczyłem strach. To niemożliwe, zaczął bełkotać. Nie mogę, nie wolno mi, nie wiesz, o co prosisz. Potem lękliwie rozejrzał się dokoła, jakby spodziewał się najgorszego. Mieszkam sam, kusiłem. Nikomu nie będziesz zawadzał. Wiedziałem, że Jarek ledwo trzyma się na nogach ze zmęczenia. Może dlatego w końcu go przekonałem, a po trosze i zmusiłem do ustąpienia. W domu kazałem się rozebrać i wykąpać. Stare rzeczy wrzuciłem do foliowego worka, a ten wyniosłem na śmietnik. Dałem kumplowi czyste ubranie. Był problem ze zbyt dużymi adidasami, ale jak się je mocniej zasznurowało. Potem go nakarmiłem. Kiedy jadł, co chwila rozglądał się lękliwie dokoła. Potem zaczął obiecywać, że zaraz sobie pójdzie. A jednak pod koniec posiłku ze zmęczenia usnął na stole. Kiedy wspierając go prowadziłem na kanapę, usłyszałem, jak w półśnie mówił jękliwie: nie wolno mi, oni zaraz tu przyjdą, muszę iść, nie pozwolono mi przystawać. W nocy obudził mnie szeleszczący chrobot, jakby ktoś po podłodze szurał zgniatanymi kartkami papieru. I to tłuste brzęczenie. Skąd dobiegało? Zapaliłem lampkę. Krzyknąłem z obrzydzenia. Na kołdrze siedział szczur, który wpatrywał się we mnie nieruchomymi, przekrwionymi ślepiami. Podłoga się poruszała. Skierowałem na nią światło. Żołądek skoczył mi do gardła. Wokół pełzało dziesiątki karaluchów, prusaków, mrówek i innych robaków. W powietrzu brzęczały muchy. Zerwałem się z łóżka i rozgniatając pełzającą chmarę skoczyłem do przedpokoju. Krzyknąłem, gdy zderzyłem się tam z Jarkiem.
Zapaliłem światło. Rozdygotany przyjaciel mocował się z zamkiem drzwi. W jego oczach widniało przerażenie. Przyszli po mnie, zawołał histerycznie, a przecież mówiłem, nie wolno mi przystawać. Uciekł na klatkę schodową, a ja za nim. On na dworze zniknął w mroku, a ja wskoczyłem do auta i pojechałem do mamy. Następnego dnia wezwałem firmę czyszczącą. Ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że mieszkanie mam czyste, bez choćby jednej mrówki czy prusaka. Jakiś czas później spotkałem dawną koleżankę ze szkoły. Poszliśmy na kawę i zaczęliśmy wspominać znajomych. W końcu doszło do Irka. Już chciałem opowiedzieć moją z nim przygodę, gdy Danusia powiedziała z przejęciem. Nie wiem, czy wiesz, ale pod koniec studiów Jarek założył firmę windykacyjną. Podobno był najlepszy w odzyskiwaniu długów, bo nie miał żadnych skrupułów. Zbił na biedakach majątek. Działał bezwzględnie i na chama. Zastraszone przez niego małżeństwo otruło siebie i paroletniego synka, gdy zagroził, że jeśli nie zapłacą, wyśle dzieciaka do sierocińca, a ich do więzienia. Na pogrzebie stara matka przekleła Jarka, wołając, żeby robactwo szło za nim dzień i noc, jak on dotąd szedł robaczym śladem za nieszczęsnymi dłużnikami. I nagle zniknął, zakończyła Danusia. Zamknął firmę, opuścił dom. Nie wiesz, co się z nim dzieje?